Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nadszedł w końcu ten czas. Zabrałem się za kalatee i dziś Wam o nich opowiem. To naprawdę wymagające rośliny, ale przy dobrej opiece odwdzięczą się pięknymi liśćmi w różnorodnych kolorach. Kalatee, każdy o nich marzy. Wszyscy chcą je mieć w swoich domach, ale nie wszystkim udaje się z nimi zaprzyjaźnić. Przedstawię Wam dzisiaj kilka sposobów na zaprzyjaźnienie się z tymi pięknymi roślinami. Calathea, bo pewnie od tego powinniśmy zacząć, pochodzi z takich ciepłych terenów Ameryki Południowej i Środkowej. Żyje w poszyciach lasów równikowych w, najczęściej w Brazylii i ta wiedza z pewnością przyda nam się do tego, aby zaopiekować się nimi, aby te warunki, które chcemy im stworzyć, były jak najlepsze. Po pierwsze, nie może być takiego światła bezpośredniego. Musi być rozproszone światło takie, jakie jest w wielu miejscach właśnie w poszyciu tych lasów równikowych. Czyli najlepiej wystawa wschodnia, e, zachodnia, na pewno nie południowa, może być oddalona lekko od okien, nie stawiajcie ich na parapetach, szczególnie nie, starajcie, nie stawiajcie ich na parapetach, jeśli pod nimi są kaloryfery na przykład, ponieważ calathea oprócz tego, że to światło jest jej um, bardzo potrzebne, a właściwie jego brak, nie lubi również suchego powietrza. O suchym powietrzu zaraz Wam dalej opowiem. Kolejnym warunkiem, który należy spełnić, żeby kalatee u nas w domu były piękne, to jest odpowiednia wilgotność. W normalnych warunkach mają one około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent wilgotności i tak byłoby najlepiej, nawet więcej pewnie w niektórych momentach, ale te pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent byłoby najlepiej spełnić, żeby one pięknie rosły. Calathea to taka roślina, która czasami nas rozśmiesza, ponieważ otwiera się i zamyka w ciągu dnia. W nocy podnosi swoje liście, w dzień je rozkłada. Anglicy nazywają ją modlącą się rośliną, ponieważ podnosi te swoje liście do góry i jak jest ciemno, a jak jest jasno, je otwiera. I kolejna sprawa, o której musicie pamiętać, to odpowiednia temperatura. Kalatee lubią ciepełko, między dwadzieścia, tak najmniej, dwadzieścia dwa najlepiej, nawet do dwudziestu ośmiu i to jest, są dla nich odpowiednie warunki do egzystowania i wtedy najlepiej rosną. E, oprócz tych trzech, które wymieniłem, czyli wilgotności powietrza, e, światło, e, no i temperatura, powinniśmy również zwrócić uwagę na podłoże, w którym są posadzone.
Wilgotność powietrza i to, to jest bardzo ważna sprawa, ale kalatee lubią też umiarkowaną wilgotność podłoża. Ani za mokro, ani za sucho. Jednego, ani drugiego bardzo nie lubią. Więc mieszanka mm, ziemi, w którym, w której są posadzone, musi być odpowiednia dla nich. Najlepiej do takich marantowatych, czyli e, taki miks troszeczkę włókna kokosowego, trochę mm, zwykłej ziemi, troszeczkę perlitu, żeby ta mieszanka była lekko przepuszczalna, ale też nie do końca taka, przez, e, przez którą wszystko przelatuje, bo ta woda dobrze jest, żeby się tam lekko zatrzymywała. A tak naprawdę to dlaczego warto mieć kalateę w swoim domu? No oprócz tego, że warto mieć wiele roślin w domu, to kalatee są takimi specyficznymi roślinami, trudnymi, bo trudnymi, ale za to pochłaniają bardzo dużo tych złych energii nawet, które wokół nas krążą. Oczyszczają powietrze bardzo dobrze. No a przede wszystkim ilość odmian kalatei, które mamy, i ilość form, kształtów i kolorów na liściach powoduje, że z samych kalatei możemy stworzyć przepiękne dekoracje we wnętrzach. Poczynając od takich malutkich, poprzez wielkie te liście, zaczynając od na przykład gładkich, po bardzo welurowe, z różnymi kolorami nawet, i róż, i zieleń, i jakieś takie nawet granatowe przebarwienia, kremowe, no i te piękne wzory na tych liściach. Jeśli chodzi o wzory, to właśnie tutaj przygotowałem cztery różne odmiany kalatei i zaraz Wam o nich opowiem. Siedzę tutaj i zastanawiam się, od której zacząć. Od której zacząć opowiadanie o tych kalateach i w sumie sam się nie mogę zdecydować, więc Zola mi podpowiadał. Weź tą network. Dobra, wezmę tą network. Słuchajcie, to jest kalatea, która jest generalnie inna niż większość kalatei, ponieważ jest bardzo charakterystyczna w inny sposób niż normalne kalatee. Zobaczcie na te liście. Liście tej kalatei są bardzo specyficzne. Oprócz tego, że są dość szerokie, są pofalowane. Jak się przyjrzycie, to one w niektórych miejscach mają takie ostrzejsze zagięcia. Pod spodem, słuchajcie, nie są bordowe, tylko odwzorowują ten wzór z tej strony, przy czym z tej strony on jest taki bardziej gładki, a tutaj pod palcem czuć każdy kawałek tego, tej, tej żyłki. Zobaczcie, network nie bez kozery, ponieważ wygląda jak network po prostu. No i co? Spe- specyficzna kolorystyka, każdy liść jest zupełnie inny. Ciemna zieleń, jasna zieleń e, i te żyłkowania. Bardzo charakterystyczny mm, ten nerw główny. I jeszcze dość istotna sprawa, to jak wypuszczają e, młode liście, to wypuszczają takie tutki.
I one są bardzo takie jasno-zielono-limonkowe, nawet tutaj w niektórych przypadkach takie bardzo um, prawie że białe, kremowe, białe. Dopiero im starszy tym liść, tym on robi się bardziej wyrazisty, bardziej sztywny. Te liście są naprawdę bardzo sztywne, takie e, naprawdę, naprawdę. I e, te łodyżki również o, są jaśniejsze, jak są liście młode, a jak są mm, liście już starsze, to łodyżki są coraz bardziej ciemne. I mogę powiedzieć z doświadczenia, z tych kalatei, które ja mam, jest to zdecydowanie najprostsza kalatea w uprawie domowej. Druga odmiana, którą chcę Wam pokazać, bardzo kojarzy mi się, zresztą nie tylko mnie, z mm, Afryką. Calathea leopardina, czyli y, właściwie roślina, która strukturą, formą i, i ubarwieniem liści y, przypomina troszeczkę ubarwienie dzikich kotów, dlatego leopardina. E, zobaczcie, zupełnie inaczej niż w przypadku Calathei Network, liście są miękkie, nie są takie sztywne. E, obrzeża tych liści z jednej strony są bardziej gładkie, z drugiej strony są bardziej pofalowane. Przyglądam się, czy w każdym, zobaczcie, faktycznie w każdym te są bardziej pofalowane, te są gładkie. Tutaj również. Generalnie liście w kolorze limonkowym z pięknym nakrapianiem, które jest na dodatek, zobaczcie, takie lekko wypukłe, czyli um, te nerwy, na których są te ciemniejsze plany, plamy, są wypukłe na samym początku i przechodzą w, w taką gładkość do zewnątrz tego liścia. Calathea, która również nie jest z tych najtrudniejszych, tak naprawdę tych najtrudniejszych, takich jak Warszewiczy czy Zebriny tutaj nie mam, ale raczej z tych prostszych w uprawie. Tutaj szczególną uwagę trzeba zwrócić na przędziorki, bo akurat tą odmianę bardzo lubią przędziorki, dlatego warto jest sprawdzać, co się tam pod liśćmi dzieje. I akurat ta odmiana kalatei również nie ma ciemnego ubarwienia pod liśćmi, bo niektóre mają, pomaga im to właśnie em, życie w ciemniejszych em, miejscach, zaraz o tym opowiem. Czyli Leopardina jako drugi przykład kalatei, równie em, prosta w uprawie pra- praktycznie co ta pierwsza. Dwie pierwsze kalatee, które Wam pokazywałem, to są kalatee takich średnich rozmiarów, czyli do takich pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Kolejna to jest raczej kalatea taka z tych mniejszych. Calathea Freddy. Zobaczcie, taki maluszek akurat tutaj mm, przywędrował. Kalatea, która formą liścia bardzo przypomina leopardinę. Nawet to ubarwienie jest bardzo podobne, tylko w tym przypadku, zobaczcie, mamy liść, który jest podłużny, z charakterystycznym nerwem i taki szaro-zieloną bazę z ciemnymi plamami, które rozchodzą się od nerwu głównego. Dodatkowo charakterystyczną sprawą przy tej akurat kalatei jest to, że obrzeże tych liści jest również w tym samym kolorze, co te plamki ze środka liści, co dodatkowo podkreśla taki charakter akurat tej kalatei i ten liść jest bardziej widoczny. Dodatkowo też nie ma tego ciemnego koloru, który pomaga lepiej absorbować światło, więc to jest trzy przykłady kalatei mamy takich, które nie mają ciemnego spodu, takiego bordowego, za to te łodyżki ma w takim kolorze buraczkowym, zdarza się mieć te ogonki liściowe. Calathea Freddy jest z tych kalatei, które pokazałem, najmniej odporna na przykład na przelanie, a w tym przypadku. No, ona zdecydowanie nie lubi nadmiaru wody. Z mojego doświadczenia wynika, że lepiej ją lekko przesuszyć niż przelać. Ale pamiętajcie, że jeżeli kalateę przesuszycie, to liście zaczną składać się w te tutki i staną, staną się takie twarde, takie chrupkie nawet i można je łatwo połamać. A na dodatek, jeśli te ogonki i młode liście gdzieś tam wyrastają, to one bardzo szybko się zasuszą, e, znacznie szybciej niż te główne liście. Ostatnią odmianą kalatei, którą dla Was przygotowałem, jest właściwie moim zdaniem z tych takich podstawowych odmian najtrudniejszą odmianą, z racji tego, że ona najszybciej reaguje na małą wilgotność powietrza i wtedy pojawiają się u niej na końcówkach tych pięknych liści takie przysuszone troszeczkę kawałeczki. I to jest calathea obrzeżona, czyli Argentea. Zobaczcie, zupełnie inny liść, nie bardzo lancetowaty, tylko już bardziej wyoblony. I tutaj jest taka ciekawostka, on nie jest symetryczny. Zobaczcie, jedna część przy głównym nerwie jest szersza, druga jest węższa, właściwie przy każdym liściu. E, widzicie? O, i tutaj mamy właśnie skutki tego, że jest lekko przesuszona, ale przy tej odmianie bardzo trudno jest jej zapewnić mm, takie odpowiednie warunki. Myślę, że od razu trzeba się pogodzić z tym, że ona będzie miała jakieś końcówki zasuszone. I co? Oprócz, ym, oprócz tego, ym, że te liście są inne niż e, te, które prezentowałem wcześniej, są miękkie. No i zobaczcie, w końcu doczekaliśmy się tych ym, ciemnych, bordowych liści pod spodem. Co to powoduje? Roślina, która, jak wspominałem na początku, składa się do góry, jak się robi ciemno, I ta ciemna strona liści powoduje, że światło zostaje bardziej pochłonięte, nie odbija się i roślina wtedy może złapać więcej tego światła, dlatego żyją w takich cienistych, cienistych warunkach. Liść większy niż w tych klasycznych odmianach, które pokazywałem. Roślina, która faktycznie dorasta właściwie największa z tych wszystkich. Ona potrafi nawet do metra dwudziestu wypuścić te swoje pędy z liśćmi. Bardzo ciekawa, ponieważ ten środek jest jasny, jasno-zielono-miętowo-szary taki, natomiast te obrzeżenia są faktycznie ciemne, ciemna zieleń, taka nawet butelkowa, bardzo charakterystyczna i co dodatkowo powoduje, że te liście są jeszcze bardziej widoczne z daleka. Dajcie znać, moi drodzy, czy macie w swoich domach, w swoich mieszkaniach kalatee i jak wam idzie e, zaprzyjaźnianie się z nimi. Napiszcie również, czy macie jakieś z nimi problemy lub może macie jakieś swoje patenty na te piękne rośliny. Jeśli ten film wam się podobał, to zachęcam do subskrypcji kanału, włączenia dzwoneczka, no i kciuk w górę i również zapraszam do komentowania. Do zobaczenia w kolejnym filmie.